Powiem Wam, że ta mikstura jest bardzo skuteczna, wypala kurzajkę aż do korzenia, no i kurzajka znika. Witam Was kochani bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na film, w którym pokażę Wam w domowy sposób, jak zrobić miksturę na kurzajki. Do przyrządzenia tej mikstury potrzebujemy tylko cytrynę i ocet. Porada, którą Wam dzisiaj udzielam, jest poradą niemedyczną, nie jestem lekarzem. Pokazuję Wam tylko metodę taką, która działa na mnie, która mi pomaga i mam nadzieję, że pomoże też Wam. Mikstura jest bardzo prosta, łatwa w wykonaniu. Do przyrządzenia naszej mikstury potrzebujemy cytrynę, dokładnie skórkę z cytryny, ocet i kieliszek, w którym będziemy tą miksturę przyrządzać, albo jakiś malutki słoiczek. Potrzebujemy skórkę z cytryny. Odkrawamy kawałek skórki. Następnie taką skórkę kroimy drobniej w kosteczkę. Zobaczcie, coś takiego, to jest taka skórka odkrojona. I kroimy. Coś takiego. Przekładamy do słoiczka albo do jakiegoś naczynia. Tak przełożoną skórkę z cytryny zalewamy octem. Ocet 10%. Taką miksturę odkładamy na 24 godziny i po tym czasie możemy ją używać. Gdy minęły 24 godziny, najlepiej na następny dzień, możemy już tego używać. Bierzemy taką jedną skórkę z cytryny, kładziemy w miejscu, gdzie na przykład zrobiła nam się jakaś kurzajka. Zobaczcie, coś takiego. I przyklejamy dookoła plaster. I tak zostawiamy na całą, najlepiej na całą noc. Na wieczór sobie zrobić taki opatrunek przez całą noc. Jeśli zobaczycie, żeby Was bardzo szczypało, bolało, bo to będzie wypalać tą kurzajkę tak jakby, no to musicie to po prostu ściągnąć, bo czasami może bardzo boleć. Czasami bardzo szczypie i gdy już nie będziecie mogli tego wytrzymać, po prostu to ściągnijcie i spróbujcie za jakiś czas. Mikstura pomaga. Miejsce takie po tej kurzajce zrobi Wam się bardzo takie czarne. To się nie martwcie. To po prostu wypala tą kurzajkę. Mam nadzieję, że skorzystacie z tej rady. Może coś Wam pomogę domowym sposobem uporać się z uporczywymi kurzajkami. Kochani, mam nadzieję, że przepis, który Wam dzisiaj pokazałam na pozbycie się kurzajki, spodobał Wam się. Jeśli tak, dajcie łapkę do góry.
Zostawcie ślad po sobie, miły komentarz pod filmem. Bardzo dziękuję Wam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!